Witajcie, moi drodzy, na naszej nowennie do Bożego Miłosierdzia. Minęła godzina 15. Cieszę się, że z Waszej obecności, że jesteście. Jak najbardziej można pisać swoje intencje. Dzisiaj postanowiłem, że modlitwa nasza będzie przebiegała w ciszy, to znaczy bez śpiewu. Dlatego, że i to nie dlatego, żeby jakoś może trwało to krótko dzisiaj, natomiast o to, między innymi chodzi mi o to, że dzisiaj towarzyszy nam w kościele cisza, wielka cisza. Dopiero od Wigilii Paschalnej odbywa się wielki, wielki śpiew Kościoła. Tak naprawdę zaczynamy śpiewać od Weselcie się już zastępy aniołów w niebie. Trwamy duchowo przy grobach pańskich w naszych parafiach, w tych miejscach, gdzie jesteśmy. Może wielu z Was ogląda w tej chwili jakieś live'y z kościołów, gdzie jest grób pański, dekoracje grobu pańskiego i adoracja trwają cały czas. Zachęcam Was, abyście znaleźli taki wymowny grób pański w internecie, gdzie jest łóżko <clears throat> ten Jezus jest tak wymownie położony na łóżku, ma symbolizować to, jest obsługa medyczna, ma to też symbolizować te dzisiejsze czasy. Może znajdziecie, wiele osób to udostępniło, można się pomodlić też patrząc na te dekoracje. Zaczynamy naszą modlitwę. Towarzyszy nam intencja związana z pandemią, o uwolnienie, o rychłe odejście tej pandemii. Modlimy się też w szczególnej intencji, którą nam Jezus dzisiaj zostawia, i modlimy się w intencji, tak jak pamiętacie, zadałem Wam wczoraj, pomyślcie, w jakiej intencji chcecie ofiarować tę całą nowennę, która jest. Możecie też pisać swoje intencje szczególne w top czacie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pan Jezus powiedział do świętej Faustyny: Dziś sprowadź mi dusze kapłańskie i dusze zakonne i zanurz je w niezgłębionym miłosierdziu moim. One dały mi moc przetrwania gorzkiej męki, przez nich jak przez kanały spływa na ludzkość miłosierdzie moje. Jezu najmiłosierniejszy, od którego wszystko, co dobre pochodzi, pomnóż w nas łaskę, abyśmy godne uczynki miłosierdzia spełniali, aby ci, co na nas patrzą, chwalili Ojca miłosierdzia, który jest w niebie. Ojcze Przedwieczny, spójrz okiem miłosierdzia swego na grono wybrane w winnicy swojej, na dusze kapłanów i dusze zakonne i obdarz ich mocą błogosławieństwa swego, a dla uczuć serca Syna swego, w którym to sercu są zamknięte, udziel im mocy światła swego, aby mogli przewodzić innym na drogach zbawienia, by wspólnie śpiewać cześć niezgłębionemu miłosierdziu Twemu na wieki wieczne. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Święta Faustyno, módl się za nami. Wszyscy nasi święci patronowie, módlcie się za nami. Pomódlmy się o nadzieję, zwłaszcza w tym czasie epidemii i tych jakże niezwykłych i trudnych może dla wielu z nas świąt. Miłosierny Boże, jestem głęboko przekonany o tym, że nad tymi, którzy Tobie zawierzyli, czuwasz ze szczególną łaskawością, iż niczego im nie zabraknie, jeśli od Ciebie będą się spodziewać wszystkiego. Składam Tobie wszystkie moje troski, potrzeby i lęki i spoczywam w pokoju, bo Ty umocniłeś mnie w nadziei, że litujesz się nad nami i zawsze będziesz się litować. Mogą mnie ludzie pozbawić całej mej dobroci, mogą zaszkodzić mojemu honorowi, obrócić w proch moją dobrą opinię. Choroba może wyczerpać wszystkie moje siły, ale nigdy nie stracę nadziei w Twoje miłosierdzie i zachowam ją aż do ostatniego tchnienia, a wszystkie złe duchy piekielne będą kusić mnie na próżno, żeby odebrać mi nadzieję. Inni mogą szukać swojego szczęścia w bogactwie i w przyjemności, w talentach i w nauce, mogą liczyć na niewinność własnego życia, na surowość swojej pokuty, mogą polegać na jałmużnie, którą ofiarują. Mogą pokładać nadzieję w żarliwości swoich modlitw, które wznosili. Ja zaś pokładam całą moją nadzieję w Twoim miłosierdziu. Ty, który jesteś moim Bogiem i Zbawicielem, Uświęcicielem i Sędzią. Wszystkie moje słowa i modlitwy powinny ożywiać tylko nadzieję, a ja nie zostanę na wieczność potępiony, ponieważ zaufałem miłosierdziu Bożemu. Jestem słaby i niedołężny, wiem, co wystawia na pokusę, także tych, którzy zdają się być mocno ugruntowani w cnocie. Widziałem, jak upadali także ci, których uważało się za filary życia religijnego i dlatego pokładam moją nadzieję w Bożym miłosierdziu, a na wieki nie zostanę potępiony.
Wiem wreszcie, że nie mogę spodziewać się od Ciebie więcej i że nie mogę posiadać mniej, niż się spodziewam od Ciebie. Wiem, że mi dopomożesz ograniczyć moje złe skłonności. W moich trudnościach i walkach bądź moją pomocą. Niech moja słabość zatriumfuje w Twojej mocy, niech moja dusza pozostanie w pokoju. Daj mi siłę, ba, nawet heroizm, a ja kochać Cię będę bez końca. Bądź moim wszystkim, a ja chwalić Cię będę na wieki. Miłosierdzie Boże, ufam Tobie. Amen. Kochani, zapraszam, abyśmy uwielbili Jezusa. Może dziwnie dzisiaj tak w ciszy, bez instrumentu i bez śpiewu, ale właśnie uwielbienie także może odbywać się bez śpiewu. To nie jest tak, że my przywykliśmy może do tego, żeby była gitara, żeby było pianino, żeby były organy. Uwielbimy Jezusa dzisiaj w modlitwie litanijnej, w tym wszystkim, co obecnie przeżywamy. Zapraszam serdecznie. Jezu, chcemy Cię dzisiaj uwielbić w tych wszystkich sprawach, które przeżywają nasze serca. Bądź uwielbiony, Jezu, w naszym Kościele, w papieżu Franciszku, w tym wszystkim, co się dzieje obecnie w Kościele, w tych przygotowaniach do Wigilii Paschalnej, w tych czuwaniach przed Twoim grobem. Bądź uwielbiony, Jezu. Pragniemy, Panie, Cię wywyższyć i uwielbić we wszystkich, którzy skupiają się bardziej na tej zewnętrznej formie, a mało może czasu poświęcają na spotkanie z Tobą w tych przygotowaniach. Bądź uwielbiony, Jezu. Panie, myślimy i pamiętamy o tych wszystkich, którzy cierpią z powodu pandemii i zwłaszcza modlimy się i uwielbiamy Cię w tych osobach, które są samotne. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, w tych osobach, które nam dzisiaj dajesz do wstawiennictwa i do modlitwy w tym drugim dniu nowenny. Uwielbiamy Cię w duszach kapłańskich i duszach zakonnych. Zwłaszcza pamiętamy o tych, którzy są zmęczeni swoją posługą i potrzebują odpoczynku. I powierzamy Tobie także tych, którym posługa stała się może rutyną, są obojętni. Bądź uwielbiony, Jezu. Umacniaj, Panie, i bądź uwielbiony w tych osobach kapłańskich, zakonnych, którzy bardzo się starają, abyś Ty był wywyższony. Bądź uwielbiony, Jezu.
Powierzamy Tobie, Panie, w tej modlitwie uwielbienia wszystkich, którzy myślą o życiu zakonnym albo kapłańskim. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, we wszystkich powołaniach kapłańskich i zakonnych. Posyłaj robotników na swoje żniwo. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Jezu, we wszystkich tych, którzy sprzeniewierzyli się i porzucili sutannę czy habit. Rozeznali inaczej po tym, jak złożyli Ci śluby czy przyjęli święcenia. Dotykaj, Panie, ich serc, zwłaszcza w te święta. Niech, śpiewając radosne Alleluja, zapragną Ciebie jeszcze bardziej w swoim życiu. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, we wszystkich, którzy teraz kapłanach spowiadających, wszystkich tych, którzy podjęli się inicjatywy poświęcenia czy pobłogosławienia pokarmów na stół wielkanocny przez internet. Czynią to w tym czasie. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, we wszystkich, którzy dzisiaj będą mieli łaskę uczestnictwa w Wigilii Paschalnej i tych realnie w kościele, w świątyniach, i tych, którzy będą to czynili przez internet. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, w przygotowaniach, także w kuchni. Błogosławimy, Panie, wszystkie potrawy i wszystko to, co się teraz dokonuje w naszych kuchniach. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Panie, we wszystkich, którzy przygotowują się do liturgii, w obsłudze, ministrantach, scholach, organistach, wszystkich, którzy będą dbali o piękno dzisiejszych śpiewów, przebiegu liturgii, modlitwy, przygotowania. Bądź uwielbiony, Jezu. Bądź uwielbiony, Jezu, we wszystkich tych, którzy teraz na żywo i będą jeszcze odtwarzać tego live'a, trwają na modlitwie, we wszystkich osobach, którzy wypisali swoją intencję. Bądź uwielbiony, Panie, w tych intencjach, w całej rodzinie, Krzyśka o zdrowie. Bądź uwielbiony, Jezu. W prośbie Kamili o dar wzajemnej miłości, bądź uwielbiony, Jezu. W prośbie Janiny o łaskę wiary dla siebie, dla niej, dla całego Kościoła, bądź uwielbiony, Jezu. Marcinie, w jego chorobie, bądź uwielbiony, Jezu. Pomyśl jeszcze, bracie, siostro, w czym chcesz dzisiaj Jezusa uwielbić.
I zawołaj, bądź uwielbiony Jezu. Panie, uwielbiamy Cię, uwielbiamy całą Trójcę Świętą, uwielbiamy Cię, Jezu, w tym, co Ty dokonałeś na krzyżu. Uwielbiamy Twój święty krzyż, wywyższamy Ciebie złożonego w grobie i równocześnie prosimy Cię, abyś pomógł nam z naszych grobów, grzechów zmartwychwstać, jak śpiewamy z jednej z pieśni wielkanocnych. Daj nam też dobrze przeżyć nie tylko święta, ale nade wszystko spotkanie z Tobą w Eucharystii. I zapraszamy Cię, Panie, do naszego życia. Dlatego wieńczymy tą naszą modlitwę koronki i nowennę uwielbienia komunią duchową. Zawołajmy więc zatem razem: Panie Jezu, przyjdź do serca mego, bo Cię bardzo kocham. Panie Jezu, przyjdź do serca mego, bo Cię bardzo kocham. Panie Jezu, przyjdź do serca mego, bo Cię bardzo kocham. Amen. Kochani, serdecznie dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Widzimy się jutro o tej samej porze, o godzinie 15 na Koronce. Wtedy już ze śpiewem i na pewno <laughs> jakimś radosnym, jakimś na pewno pięknym i dobrym Alleluja. Dlatego jeżeli ktoś czuje niedosyt, to zapraszam na mój kanał. Są tam pieśni, które można posłuchać. I zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego odcinka Odkryj Triduum na moim kanale. Kto jeszcze nie widział, subskrybujcie kanał. Dziękuję Wam za każdą subskrypcję. Zapraszam do oglądania dzisiejszych transmisji i pewnie jutrzejszych. Ja polecam serdecznie parafię, gdzie posługuję, a dzisiaj posługuję w dwóch parafiach, swojej rodzinnej w Rakoniewicach, a więc na Facebooku Parafia Rakoniewice o godzinie 18 już liturgia i zapraszam też do obejrzenia na parafia Roztarzewo. Tam właśnie będzie też liturgia dzisiaj o 21:00, transmitowana tam z kolei chyba i na YouTubie, i na Facebooku, ale nie jestem pewien. Możecie sprawdzić. No i jutro gram też na mszach świętych w Rakoniewicach. Pewnie któraś msza święta będzie transmitowana na profilu facebookowym. Pewnie będę dawał linki na moim Facebooku. Dzięki Wam, dobrego czasu. Reszta w filmiku Odkryj Triduum. Tam również składam życzenia na ten dzisiejszy dzień Triduum.
Tyle. Do zobaczenia. Dobrego czasu też adoracji. Zapraszam, abyście sobie wystawili Pana Jezusa online i adorowali Pana Jezusa w grobach, tam gdzie jest transmisja na żywo. Zostańcie z Bogiem, pa.